To tu?
No tu.
Zajebiste miejsce.
Słabo. Nie ma zasięgu.
Jak ty żeś to znalazła w tym lesie?
Płacisz, masz.
A tu co jest?
Sezamie, otwórz się.
Rozumiem, że prąd z agregatu?
No ale darmowa scenografia, tak? Chodź dalej.
Bajka. Pajęczyny robią klimat.
Chodźcie.
Czyje to i ile za to chce?
Nic za nic. Sołtys mówi, że od piętnastu lat stoi puste. Wyjechali do Stanów czy coś takiego.
Dzień dobry, Iga Wróbel. Jestem producentką filmową. Myśleliśmy, że to jest opuszczone, nie chcieliśmy pana przestraszyć.
Szukamy lokacji do filmu w okolicy. Ja rozmawiałam z sołtysem.
Zamknij ryj! Pod ścianę!
Dobra, na psiarnię mi nie wyglądacie. Kim jesteście? Kto was przysłał?
Mówiłam, szukamy lokacji do filmu pod...
Człowieku, a co ty chcesz usłyszeć? Jak ci mówimy, kim jesteśmy, to nam nie wierzysz.
Proszę posłuchać, jestem znanym reżyserem. Pokazałbym panu w internecie, tam są moje zdjęcia i wszystko o mnie. Tylko że tu nie ma zasięgu. Podjedźmy gdzieś, gdzie jest zasięg. Pokażę panu w telefonie i sam się pan przekona.
Znany reżyser, tak? No to chodź, panie reżyserze, pogadamy sobie! Pogadamy? Zobaczymy! Pogadaliśmy sobie. Kto następny? Nie ma chętnych? Powiecie mi, kto was przysłał.
Czego chcesz pieniędzy? Jest bogata. Możesz dostać za nas okup. Ja mam rodzinę, twoje dzieci. Masz dzieci. Zlituj się, nic nie zrobiliśmy. Ile chcesz? Milion. Dwa miliony.
Wieczorem idzie transport. Załatw to szybko.
No nie wiem, jak dla mnie nie kłamią. Prawie się poszczali ze strachu.
Bez znaczenia, widzieli cię przecież. Załatw sprawę, potem spal albo wrzuć do stawu. Nie wiem, kurwa, co z nimi zrobisz, ale załatw to szybko, żeby tego ścierwa nikt nie znalazł.
Dobra, załatwię to. Nikt ich nie znajdzie.
No lepiej dla ciebie, żeby nikt nie znalazł.
O, nadal tu jesteście. Wyłazić! Obie wyłazić, już!
Rozwiąż go! Szybciej!
Nigdy tu nie byliście, nikogo nie widzieliście i nikogo nie spotkaliście, jasne? Jasne? Wiem, jakim jesteście. Więc jak się tutaj zwali psiarnia, macie przejebane. Znajdziemy was. Dostaliście drugie życie, panie Milion. A teraz wypierdalać. Wypierdalać już! Załatwione.
Na cacy?
Załatwione, mówię.